Kwadrans bez muzyki.
Witam Państwa Joanna Szwedowska. Moim gościem jest dzisiaj pan Bernard Nowak, autor książki o niezwykłym tytule Taniec Koperwasów. Ta książka jest czytana na naszej antenie, czyta ją Łukasz Lewandowski. Ta książka trafiła do mnie przez przypadek, była dla mnie wielkim zaskoczeniem. I ten tytuł intrygujący, Taniec Koperwasów. Może zacznijmy od tytułu.
Ta książka także dla mnie była dużym zaskoczeniem, ponieważ ja jej nie planowałem. A wynikła ona z pewnej rozmowy w domu przy kuchennym stole, gdzie ja po prostu zacząłem opowiadać pewną anegdotę rodzinną. I ktoś z gości, kto przy tym stole był, powiedział: ty to spisz. I tak to się wszystko zaczęło. I właściwie pierwsze zdanie książki, a więc to, które brzmi: ciotka Genia umierała wiele razy, zostało zapisane przy stole kuchennym. I także ostatnie zdanie książki było tam zapisane. Więc właściwie wypełnienie treścią reszty to jest prosta sprawa, jeśli autor wie, co jest na początku, a co na końcu, prawda?
To prawda.
Zaś jeśli chodzi o tytuł, to tutaj pewną inspiracją, na co zresztą zwrócono uwagę, była książka Kawalca Tańczący Jastrząb. Ten element tańca i pewnego takiego niepokoju wynikającego z sytuacji moralnej, znamy rzecz. Zaś jeśli chodzi o Koperwasów, nazwisko przyniósł mi ze szkoły syn, który wtedy był chyba w podstawowej. Któregoś dnia wróciwszy mówi: tatusiu, mamy nową koleżankę. Wiesz, jak się nazywa? Mówi: Koperwas. I to nazwisko <laughs> tak się wszystkim spodobało, że ja je po prostu przejąłem do książki. Potem okazało się, że w nazwisku są inne sensy, które są warte wydobycia. Mianowicie to jest Kuperschnicht, czyli miedzioryt, i Koperwasser, czyli woda, która z miedziorytu zmywa to, co zostało kwasem wyparzone czy wytrawione.
Jakie?
I zdałem sobie sprawę z tego, że także to nazwisko może zaowocować w ten sposób, że pokaże jakby sytuację, która się utrwaliła. I w książce są zresztą takie sceny, kiedy oni stoją, bohaterowie, czy przed domem, czy siedzą przy stole i siedzą nieruchomo, zgodnie z owym rosyjskim zwyczajem, by minutę przed podróżą tak pomilczeć. I to jedno z drugim się jakoś tak poparzyło, mówiąc gombrowiczowskim językiem, nie? I tak zostało.
I napisał pan tę książkę szybko? Jak już pan miał początek i koniec?
Nie. Nie, ponieważ w ogóle pisanie to nie jest coś, co mnie jakoś szalenie pasjonuje. W tak zwanych wolnych chwilach pisałem ją, mając notatki rozłożone na parapecie, wysokim parapecie wysokiego okna I tam coś zawsze do tego dorysowywałem. Przy czym cała frajda, jaką miałem, to naprawdę to była dla mnie wielka zabawa, ta książka. I mimo, że byłem w takiej traumie dosyć po różnych rzeczach osobistych, nie najlepszych, to ta książka, czułem, to jest takim wentylem, to źle powiedziane, taką odskocznią to też jeszcze nie to. Brakuje mi w tej chwili niestety słowa, erupcją jakichś innych uczuć, które po prostu nie mogą za długo się dusić w stanie jakiegoś takiego no, poniżej zera, prawda, w temperaturze. I prawdę mówiąc, to wielokrotnie się przy tej książce nie tylko że śmiałem, ale wręcz wygłupiałem i żartowałem i folgowałem sobie na całego, szczególnie w tych partiach, które są, może to nie jest nie zawsze czytelne, które są parodią polskiej literatury. I wtedy na przykład Maria Dąbrowska, moja <laughs> ulubiona na wsi wesele, to po prostu czytałem Marię Dąbrowską, miałem położoną na jednym parapecie i za chwilę przechodziliśmy do drugiego i pisałem Taniec Koperwasów, bo ona właściwie odwaliła za mnie kawał roboty.
A kiedy ta książka ujrzała światło dzienne?
Ukazała się najpierw w Twórczości. Ku mojemu zaskoczeniu ukazała się cała w dwóch numerach, co zresztą było wielkim zaskoczeniem nie tylko dla mnie, ponieważ do tej pory, i tu, że tak powiem, kabotyńsko mogę się pochwalić, że tylko dwie rzeczy były drukowane w całości w Twórczości. Właśnie <laughs> Marii Dąbrowskiej Na wsi wesele oraz jakieś opowiadanie Iwaszkiewicza, długie.
Ta opowieść ma niesamowity klimat. Ci bohaterowie nie są pozytywnymi bohaterami wszyscy. Oni są takimi ludźmi z krwi i kości, ze swoimi wadami, grzechami, zaletami. Jak bardzo to, co pan opisał w tej książce, ma swoje źródło w rzeczywistości widzianej przez pana.
Spore i to są nawet dwa źródła. Pierwsze i najważniejsze to jest jednak źródło, to są jednak opowiadania mojej matki, która jest takim naturalnym gawędziarzem, jeżdżącym po rodzinie niczym papież po świecie, a rodzinę mam liczną chyba z 300 osób, odwiedzających tę rodzinę i wracających do mnie do domu po to, żeby poopowiadać, co gdzie u kogo się zdarzyło. I to są zawsze historie, teraz już nie, bo mama jest jednak w 90 roku, więc to trudniej. To są zawsze historie prześmieszne. Matka to po prostu niesłychanie parodiuje. Dlatego też dedykacja w tej książce to nie jest przypadek, bo to w dużym stopniu jest jej sposób mówienia, jej sposób spostrzegania świata.
Ale ten styl gawędy, styl opowiadania jest obecny w tej książce. Ona cała jest taką opowieścią, tak jakby ktoś właśnie przy stole, przy jakimś spotkaniu opowiadał kolejne rozwijające się i zazębiające się historie.
Tak, tak. Tak, więc ja to wyniosłem z domu, gdzie W czasach, gdy nie było jeszcze nawet radia u mnie w domu, matka po prostu siadała i nam opowiadała różne dzieje ze swojego dzieciństwa, a potem, że tak powiem, ruchem konika szachowego skacząc po rodzinie i wydobywając coś śmieszniejszych lub głupszych lub tragicznych bohaterów. Więc to jest jakby to drugie źródło, ale też moje, wzbogacone jeszcze o moje rzeczywiste wyjazdy wakacyjne. To były lata 60., gdy jeszcze nie jeździliśmy tak jak dzisiaj na różne wilegiatury, tylko się jeździło w czasie wakacji do równie ubogich jak my krewnych, u których przy szóstce dzieci siódme też się wyżywi. A ponieważ to była wieś, gdzie można było ganiać do upadłego, to ja tam też chętnie i często jeździłem i się temu towarzystwu przyglądałem. Oczywiście to, co jest w książce, to jest w jakimś stopniu nawiązaniem do, ale w dużym stopniu jest to jednak powymyślane historie i historyjki.
Ale wieś była rzeczywista.
Tak, i istnieje do dzisiaj. I ta wieś to jest wieś niedaleko Kwidzynia i nazywa się wieś Karpiny.
Jaka to wieś?
Moja matka jest z domu Karpińska i ten motyw, że to jest nazwa od nazwiska, to jest rzeczywiście, tak było, tak się stało. I także można powiedzieć, że mimo chłopskiego pochodzenia mamy w swoich włościach całą wieś, prawda?
Ta rodzina ukrywa pewną tajemnicę i ten świat widziany oczami narratora, oczami chłopca, jest światem, w którym ta tajemnica jest niedaleko na wyciągnięcie ręki, ale nie można tak naprawdę jej złapać. Wszystko się tak chowa w tych scenach, w tych niedomówieniach, w tych tajemnicach, w tej ciotce Marcie, która się zjawia z daleka. To jest tak jak w życiu, że istnieje jakaś tajemnica, którą się chce poznać.
Tak, ja bardzo szybko się zorientowałem, mając chyba 7-8 lat, że coś takiego w rodzinie jest. Że są jakieś niedomówienia dotyczące kilku zresztą rzeczy, o których tu nie ma mowy. Ale ponieważ to jest raz, tak jak powiedziałem, spora rodzina, dwa, mieszkająca na tych ziemiach tak zwanych odzyskanych, to oczywiście tam każdy coś za uszami miał. Jak każdy z nas zresztą, prawda? Coś jednak nie jesteśmy aż tacy anielscy, bo by nas już tutaj nie było. I ja to wyczuwałem, co tam się dzieje i oczywiście jako dziecko strasznie chciałem się dowiedzieć, co. Wiedziałem tam o jakichś grobach, wiedziałem o jakimś morderstwie, jakieś przebąkiwania, jak się tam któryś ze szwagrów czy innych pociotków troszeczkę wstawił, nabrał odwagi, to przebąkiwał, prawda? A ja nastawiałem uszy i starałem się dowiedzieć, o co tam chodzi. No i to potem jakby zaowocowało tym elementem tajemniczości i próbą dociekania, co tam za tą ścianą jest.
Te postaci są takie bardzo prawdziwe, takie z krwi, kości, takie z życia wzięte. Strasznie witalne są te postaci w pana książce.
Bo oni tacy byli, bo już większość z nich niestety nie żyje, ci moi krewniacy. To byli ludzie pochodzący z bardzo ubogich środowisk z drugiej części Polski, przede wszystkim z Mazowsza, strasznie biednego, i którzy dostali się tam na tę ziemię, na tereny poniemieckie i jakby otworzyło się przed nimi niebo nowych możliwości, bo i domy porządne, i pola przyzwoite. I oni wszyscy byli niesłychanie aktywni. To była w nich taka noworyszowska pazerność też. A poza tym to byli ludzie w sile wieku jednak. A jeśli wziąć pod uwagę, że wielokrotnie widziałem ich podprawionych alkoholem, to oczywiście ta dynamika jeszcze się zwiększała. Szwagier jadący po pijanemu rowerem, wracający z gospody Zacisze, to jest metafizyczny obraz, naprawdę. To było widać, że on, no, nie tylko on pił wódkę, on w stronę absolutu szedł.
Myśli pan, że istnieją jeszcze takie wsie i takie rodziny?
<laughs> Czasem myślę, że chyba w Białostockiem i że to, co Stanisław Tym, czy wcześniej czasem u niego przebłyskują takie rzeczy, czy wcześniej Redliński w Konopielce. Ja trochę żałuję zresztą, że on tak poszedł, Redliński, w taką za bardzo parodystyczną i humorystyczną rzecz, bo ten język, on by uniósł poważniejsze rzeczy. Podobna sprawa jest, to analogiczne właściwie, jeśli chodzi o Koperwasów. Uważam, że te filmy typu Sami Swoi i tak dalej, gdzie język jest genialnie podłapany. Szkoda, że to tylko jest tak naprawdę następna parodia Zemsty Fredry, prawda, czy coś takiego. Szkoda tego, że to tak, bo tam przecież był dramat, ale ten język aż się prosi, żeby był wykorzystany do wielkiej powieści o tamtych czasach i o tamtych terenach.
Nie ma takiej powieści wielkiej o tamtych czasach i tamtych terenach. Pozostają nam drobne opowieści. Każda z nich opisuje jakiś swój fragment rzeczywistości, tak jak Taniec Koperwasów, niebywale barwna opowieść. Tak naprawdę ta książka, ja się zgadzam, jest za krótka.
Ha. I dopisałem przecież rozdział <laughs> i w nowym wydaniu, które się lada moment ukaże, ten nowy rozdział jest dodany, ale oczywiście mam świadomość tego, że... Ale to jest opowieść właściwie na jeden wieczór. My siedzimy, matka opowiada. I wysłuchaliśmy tego i teraz czas umyć zęby i się kłaść spać, prawda? Więc co tutaj dużo...
Resztę opowiem wam jutro, albo jak mówi matka, tę książkę zamykam, jutro otworzę wam jakąś inną. Bo to tak wygląda i tak się dzieje.
Taka powinna być literatura.
Tak, uważam, że literatura dobra jest wtedy, gdy można ją rzeczywiście przeczytać, nie czerwieniąc się. Mówię o autorze. Otóż ja tę książkę jak napisałem, to przeczytałem ją synom moim, dwóm, którzy są oczywiście bezwzględni i wiedzą, kiedy ja mówię nie swoim językiem. Po prostu czerwieniłem się w momentach, których należało po prostu skreślić i to była najlepsza korekta, jaka mi się w życiu zdarzyła.
A czy pisze pan jeszcze jakieś historie?
Znaczy w ogóle pierwsza książka, jaka się ukazała, tytuł Cztery dni Łazarza, wyszła w Instytucie Literackim w Paryżu. To jest książka o tak zwanym podziemiu, którą napisałem właściwie ze złości na tę rzeczywistość, która skazywała mnie wtedy zaangażowanego w działalność wydawniczą na bieganie po piwnicach, noszenie rys i tak dalej, i tak dalej. Czułem, że to jest za mało, że to mnie redukuje, że ja tracę czas. Mimo wszystko, mimo tak zwanego szlachetnego celu, etc., etc. I wtedy zacząłem robić notatki do książki, którą potem, może mogę tak powiedzieć, że ją zmontowałem, czy ułożyłem, czy jak to mówił Stalin, że artysta jest inżynierem dusz, więc coś takiego, jak inżynier tę książkę poukładałem i posłałem redaktorowi Giedroyciowi, który ją wydał. To była pierwsza książka, druga to jest właśnie Taniec Koperwasów. Trzecia to jest tom opowiadań pod tytułem Smolice numer 86. To są opowiadania o wsi, w której mieszkałem, gdy rodzina przeprowadziła się z Malborka w Poznańskie. Potem zdarzyło mi się napisać jeszcze taki tom, właściwie dziennik pod tytułem Wyroby duchowe. Dosyć obszerne niestety, ale może to właśnie wystarczy.
Ale jaki piękny tytuł.
Taki smakujący Białoszewskim trochę, prawda? Którego bardzo lubię zresztą. A aż strach powiedzieć, ja od 10 czy 11 lat piszę książkę na temat Judasza i tamtych czasów i tego biedaka Jezusa, który tak źle skończył.
No to będziemy czekać na to, aż pana książka się ukaże. Dziękuję panu bardzo. Moim i państwa gościem był Bernard Nowak, autor książki czytanej na naszej antenie w cyklu To się czyta, Taniec Koperwasów. Zapraszam codziennie o godzinie 9:45. Czytają Łukasz Lewandowski.